Serdecznie witam. Dzisiaj spotykamy się z Krzysztofem Rożnowskim, który jest lekarzem, urologiem i zajmuje się również leczeniem raka w dosyć niekonwencjonalny sposób. Witam.
Dzień dobry.
Powiedz proszę, jeśli chodzi o urologię, o Twoją specjalizację, jest tam właśnie ten dział, do którego wykorzystujesz pewnego typu urządzenie. Jak to jest? Tak, żeby może lepiej to swoimi słowami powiesz.
Ja zajmuję się leczeniem raka prostaty z wykorzystaniem urządzenia, które generuje już skoncentrowane wiązki ultradźwięków. Urządzenie nosi nazwę, to jest nowy rodzaj tego urządzenia, Ablaterm albo Ablaterm Focal One.
Mhm.
I tego rodzaju urządzeń jest na świecie stosunkowo jeszcze niewiele. Promocja tego urządzenia miała miejsce w ubiegłym roku w kwietniu i wtedy, kiedy myśmy stali się właścicielami tego urządzenia, mówię o szpitalu Eskulap, było to urządzenie tego typu trzecie na świecie. Wcześniej tych urządzeń o podobnej metodzie działania, a wykorzystywanych do tego rodzaju leczenia od 20 lat było kilkaset w całej Europie i na tych urządzeniach wykonano około 40 tysięcy tego rodzaju działań terapeutycznych, które służyły usunięciu raka gruczołu krokowego w sposób skuteczny. Leczono w ten sposób 40 tysięcy bez mała osób.
Mhm. Czyli tak jakbyśmy mieli dwa rodzaje tych urządzeń, stare i nowe.
Tak.
I teraz u Was w szpitalu jest to nowe urządzenie. I na czym polega działanie tego urządzenia? Tak pokrótce, żeby tak nie wchodzić w techniczne sprawy głęboko.
Selektywnie mówiąc, to urządzenie jest bardziej precyzyjne niż to, które poprzednio było wykorzystywane. Można tutaj wykonywać działania ogniskowe, ograniczając się do zniszczenia tylko obszaru guza w obrębie gruczołu krokowego, nie niszcząc czy nie usuwając całego narządu.
Mhm. Mhm. Czyli to nowe urządzenie jest bardziej precyzyjne w swoim działaniu, jeśli chodzi o precyzję celowania w ten obiekt, który chcemy zneutralizować. No, pies jest bardzo aktywny tutaj.
Ale takie pytanie mam. Na czym polega w ogóle działanie? Jakimi falami, czym to się robi?
Całe działanie przeprowadza się z wykorzystaniem wysoko skoncentrowanych wiązek ultradźwięków. Koncentracja ultradźwięków w tym urządzeniu jest około 200 razy silniejsza niż w urządzeniach służących do diagnostyki czy diagnostycznego obrazowania ultradźwiękowego.
Mhm. Czyli chodzi o takie soczewkowanie ultradźwięków, żeby wywołały pewien efekt w danym punkcie. I co to jest za efekt? Jak skoncentrujemy te ultradźwięki o dużej mocy w jednym punkcie, co się dzieje z tymi komórkami?
Tak. Wewnątrz gruczołu krokowego koncentracja tych wiązek ultradźwięków skutkuje tym, że dochodzi tam do właściwie dwóch zjawisk. Na skutek przekazywanej energii dochodzi do podgrzania tej tkanki w określonym obszarze, bo to jest obszar ściśle ograniczony do długości przypominający cygaro, a długości 7 mm i szerokości 1,7 mm. Dochodzi do podgrzania tej tkanki w tym obszarze w ciągu jednej sekundy do temperatury blisko 90 stopni, a poza tym zachodzi tam wiele innych zjawisk fizycznych związanych ściśle ze zjawiskiem kawitacji. To znaczy na skutek zachodzącego tego zjawiska dochodzi do jakby uszkodzenia struktur i błon podstawnych, czy błon struktur wewnątrzkomórkowych, błon mitochondrialnych, które skutkuje tym, że zostaje jakby uwolniony wtórnie <clears throat> antygen, jest poddany powtórnie ekspozycji, czy temu, żeby po prostu komórki żerne krwi, które wcześniej nie rozpoznawały nowotworu, nauczyły się go rozpoznawać.
Mhm. Czyli wcześniej ten nowotwór był otoczony otoczką, maskował się, a jak go tam trochę poruszymy, to...
To trudno mówić o tego rodzaju zjawisku jakby fizycznego maskowania czy otoczania jakimś nieprzenikalnym dla tych struktur, które są odpowiedzialne za rozpoznanie obszarem. Raczej chodzi o to, że w następstwie bliżej nieokreślonych zjawisk, które eliminują możliwość rozpoznawania nowotworu przez komórki, które z racji swoich funkcji są przeznaczone do tego, żeby go zniszczyć, nie robią tego w sposób nieznany. To tutaj chodzi o to, że po prostu ekspozycja tego antygenu powtórna w wyniku tego rodzaju działania ma sprzyjać temu, żeby one się powtórnie nauczyły Nauczyły go niszczyć.
Mhm. Okej. Celujemy, niszczymy dany obszar, no i tam jest duże spustoszenie. Co się z tym dzieje? Bo organizm musi to jakoś posprzątać.
Ten cały obszar ulega w ciągu 3-4 tygodni do 6 tygodni martwicy rozpływnej i w konsekwencji jakby ulega zresorbowaniu. Częściowo ewakuuje się drogą cewki moczowej, a częściowo ulega wtórnej reabsorpcji przez komórki żerne krwi.
Mhm. Może tak, jeszcze porównując z innymi metodami, jaka jest cena takiego zabiegu?
Cena tego zabiegu to jest rzędu 25 tysięcy, 26 tysięcy złotych konkretnie, bardzo 26 tysięcy złotych kosztuje ten zabieg.
Mhm. Dlaczego?
Dlatego, że to są koszty obsługi rat leasingowych tego urządzenia, koszty eksploatacyjne tego urządzenia, które są dosyć wysokie, bo konserwacja tych sond, które emitują te wiązki ultradźwięków, to jest około 260 tysięcy euro dla dwóch sond rocznie, to jest blisko 1 000 000 złotych. Poza tym koszty eksploatacyjne związane z salą operacyjną, która jest niezbędna do przeprowadzenia tego zabiegu, znieczuleniem ogólnym, pracą chirurga, a potem kilkudniowym pobytem pacjenta w szpitalu.
Mhm. A urządzenie samo w sobie ile kosztuje?
Urządzenie samo w sobie kosztuje 5,5 miliona złotych.
Mhm. I teraz gdybyśmy wzięli, jeszcze dojdziemy do skuteczności, ale gdybyśmy porównali cenowo z chemioterapią, jak to wygląda?
Chemioterapia jest procesem jakby długotrwałym, który kumuluje się dawki podawanych, na przykład to jest nowotwór gruczołu krokowego jest nowotworem, który jest hormonalnie wrażliwy do takich działań, które służą wyeliminowaniu czy powiedzmy ograniczeniu rozwoju tego guza, należy pozbawianie pacjenta za pomocą oddziaływania na układ podwzgórza hormonu konkretnego testosteronu, który w efekcie poddawania go terapii, która tam kosztuje miesięcznie około 2, czy tam kwartalnie około 2000 złotych, daje szansę na remisję choroby nowotworowej na okres 8-10 lat. Ale jednostkowo roczny koszt to może się wahać od 4 do 6 tysięcy złotych, 8 tysięcy złotych.
Mhm. Przy czym no, wiemy, że skuteczność jest taka, że większość...
Skuteczność tego procesu jest jakby ograniczona i w pewnym momencie ten <clears throat> Ten nowotwór, o ile pacjent nie zginie z innych powodów, przestaje być hormonowrażliwy i dochodzi do progresji choroby, która jakby już jest wtedy trudna do opanowania, bo wykracza poza sam gruczoł krokowy i uniemożliwia przeprowadzenie tych wszystkich działań, które można by zrobić wcześniej, kiedy ta choroba jest w mniejszym stopniu zaawansowania.
Mhm. No dobrze, to jeszcze raz tak procentowo skuteczność. Ile procent pacjentów po chemioterapii umiera? 80, 90?
Wie pan, <laughs> jesteśmy wszyscy śmiertelni i generalnie wszyscy, bez względu na to, czy mamy takie czy inne działanie na skutek tego raka, to wie pan, trudno powiedzieć.
Ale mówię na skutek tego raka, no dobrze.
Ja nie potrafię w tej chwili powiedzieć, jaki odsetek chorych jest nieskutecznych w terapii. To zależy bardzo od wielu czynników, od stopnia zaawansowania miejscowego guza w momencie rozpoczęcia terapii, od stopnia złośliwości guza, na przykład określonego w skali Gleasona, od różnych predyspozycji, którym wykazuje się układ immunologiczny, od uwarunkowań, które począwszy od samego nasycenia osobniczego, zmiennego nasycenia osobniczego różnego rodzaju czynnikami, które wpływają na aktywność układu immunologicznego, a więc dajmy na to witaminy mogą powodować bardzo różne reakcje w zakresie skuteczności działania obronnej układu limfatycznego.
Dobrze, ale gdybyśmy tak na oko mogli spojrzeć, czy chemioterapia bardziej leczy, czy bardziej zabija?
Chemioterapia w tym zastosowaniu jest jakby trudna do zdefiniowania w taki prosty sposób. Ja nie stosuję albo rzadko stosuję chemioterapię w leczeniu i zwykle w sytuacji, kiedy nie ma już innego wyjścia w leczeniu tych ludzi. I nie można nigdy powiedzieć, że coś zabija. Działanie terapeutyczne no to są działania, które są obarczone pewnym rodzajem ryzyka, ale jednoznaczne określenie tego jako działanie toksyczne czy szkodliwe nie jest możliwe, bo to jakby stawia w dziwnym świetle, powiedzmy, działania wielu ludzi, którzy jakby się tego rodzaju leczenia podejmują.
Mhm. Okej, a teraz przeskakując z powrotem na te ultradźwięki, jaka jest skuteczność właśnie terapii ultradźwiękowej?
Terapia ultradźwiękowa, czy ten model leczenia ma porównywalną skuteczność z innymi leczeniami, z innymi postępowaniami operacyjnymi, a więc jeśli się to odnosi do prostatektomii radykalnej, to czy to odmiany otwartej, czy jej odmiany laparoskopowej albo robotycznej, to skuteczność tego rodzaju leczenia jest rzędu 80 kilku procent, 86 do 84 leczenie metodą HIFU, 86 do 87, pewnie 89 za pomocą prostatektomii radykalnej. To są jakby nieznaczne różnice, które mogą powodować, że w zależności od ośrodka, który to wykonuje, to leczenie jest skuteczne mniej lub bardziej, jest obarczone większą lub mniejszą ilością powikłań.
Mhm.
I to jest, tak jak powiedziałem, to jest zależne od zastosowanej techniki operacyjnej, jak również od sprawności tego zespołu, który to przeprowadza i wielu innych warunków, powiedzmy wielu innych zmiennych, które mogą temu procesowi towarzyszyć.
Mhm. A w leczeniu ultradźwiękowym czy występują jakieś uboczne efekty negatywne?
Jak w każdym procesie, który polega na destrukcji, a to jest też działanie destrukcyjne, oczywiście to działanie jest również obarczone pewnymi następstwami i one oczywiście są w mojej ocenie mniejsze niż następstwa wynikające z leczenia operacyjnego, a czy też występują. Są to powikłania, które wynikają z użycia dosyć silnej fali niszczącej, ale ten zabieg w większym odsetku niż inne działania, niż teleradioterapia czy brachyterapia, inne oddziaływania fizyczne na tkankę. W większym odsetku można u tych chorych zachować na przykład potencję, co jest jakby wykładnikiem mniejszej inwazyjności tego postępowania.
Mhm.
Można zachować potencję, można zachować te czynności, które trzymanie moczu też jest jakby znikomym odsetkiem w zakresie uszkodzeń, które powstają, ale też w następstwie tego rodzaju zdarzeń zdarzają się na przykład powikłania w postaci zwężenia cewki moczowej, które dosyć łatwo się usuwa, dosyć łatwo się leczy, ale takie bywają.
Mhm. Ale nie ma żadnego zatrucia organizmu, poza tym, że w danym miejscu jest martwica tkanek, nie? Tego typu terapii.
Nie, to nie dotyczy właściwie żadnego leczenia. Duże leczenie dawkami cytotoksycznymi, którego w zasadzie się nie stosuje do leczenia onkologicznego guzów hormonozależnych, takich jak, do jakich należy rak gruczołu krokowego, One mogą być obarczone tego rodzaju następstwami w postaci jakby cytotoksycznego działania leków, ale tutaj rzadko się stosuje tego rodzaju leczenie.
Mhm. We Francji ponoć tam chcieli wprowadzić to na skalę szerszą, tak?
We Francji przy okazji promocji tego urządzenia w ubiegłym roku, przy okazji targów medycznych, które się tam odbywały, minister zdrowia Francji, i to jest udokumentowane na stronie www firmy EDAP, zadeklarowała, że tego rodzaju leczeniem ma się objąć blisko 50% nowo przybyłych guzów tego typu. Blisko 10 tysięcy tego rodzaju działań mają zamiar przeprowadzić w celach leczniczych, w celach refinansowanych we Francji w celu leczenia tego rodzaju guzów.
Mhm. Bo w Polsce nie.
W Polsce nie, ten proces nie jest refinansowany i nie z nieznanych powodów jakby różnimy się tym od innych krajów rozwiniętych w Europie.
Dobrze, to jeszcze tak na zakończenie może coś powiedzmy na temat profilaktyki, no bo to jest w sumie najważniejsze. Leczenie takie inwazyjne w jakikolwiek sposób to jest tak jakby chwytanie się brzytwy przez tonącego, nie? To co może o odżywianiu?
O odżywianiu. Ja uważam, że na pewno nie bez znaczenia jest model społecznych zastosowań w zakresie tego, co się robi, co się robi w zakresie leczenia czy postępowania ludzi, ale przede wszystkim suplementacja bardzo wieloma substancjami, która może nie być bez znaczenia dla aktywności układu immunologicznego. Suplementacja witaminą D, witaminą A, witaminą K, K2 we frakcji MK7 na przykład i tego rodzaju procesy.
A B17?
B17 to jest witamina, która ma jakby udowodnione działania w zakresie cytotoksyczności i oczywiście, że prawdopodobnie ma kapitalne znaczenie w procesach leczniczych, a kumulacja w ogóle tych wszystkich czynników, zarówno witaminy D, i tych przeciwutleniaczy, w połączeniu z działaniami, które są związane z działaniami jakby terapeutycznymi, może dawać dużo lepsze efekty lecznicze.
Mhm. Dobrze, to myślę, że tyle, chyba że jeszcze coś na zakończenie.
Ja nie wiem, no wydaje mi się, że ta metoda otwiera jakby szansę. Ja tutaj nie mam zamiaru walczyć i jakby powodować, że zaniecha się innego rodzaju działań terapeutycznych, tylko po prostu ono otwiera jakby nowe spektrum leczenia dla tych ludzi, którzy nie poddają się tym propozycjom, które dotyczą leczenia raka gruczołu krokowego za pomocą, czy to z wykorzystaniem energii promienistej, czy to z wykorzystaniem brachyterapii, technik operacyjnych, nanoknife, czy tych technik, które są związane z protonami, czy z emisją protonów w celu leczenia raka gruczołu krokowego.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.